Witajcie w nowym vlogu. Spieszymy się. Wojtek mi zrobił niespodziankę, umówił mnie na jazdę testową Nissanem Leafem, samochodem elektrycznym. Ledwo co zdążyłam się tak wyszykować, bardzo delikatny makijaż, włosy w kilka tylko związałam i jedziemy szybko, bo mamy dosłownie za 15 minut wizytę umówioną, także musimy się spieszyć. Jestem ciekawa, nie jechałam nigdy elektrycznym, także zobaczymy. W ogóle zapytam pana, czy mogę nagrywać to, to bym wam może jakiś tam skrót pokazała. <laughs>
Right. Slow spin, 3-pin plug, normal plug in the house, about 8 hours.
Mama. Mama jedzie pojechać sobie autem, wiesz?
Rapid charger, 20 minutes to 30 minutes, 40 minutes maybe max.
Takim chyba pojedzie sobie. Takim sobie.
And middle of the road charger, 3-4 hours. So this will come. So I'll just show you how it works. That opens up. It's literally the charger. That's a middle of the road charger. What you do, push that in, boom, it goes. It's absolutely ridiculously easy.
Pojechała mama.
Nie dwie.
No, Max już śpi, bajki wszystkie obejrzał.
Półtorej godziny później włosy mi sterczą. Maksiu zasnął, 4 bajki obejrzał. To był Wojtka pomysł z tą jazdą testową. Ja myślałam, Jezu, nie mogę patrzeć na te włosy, ale dobra. Ja myślałam, że ja przyjdę do salonu, pójdziemy na jazdę testową i... Weź to ścisz.
No już.
Pójdziemy na jazdę testową i tyle. A oni tutaj mnie nie chcieli z tego salonu wypuścić. Półtorej godziny, czekaj, ja się nie zapięłam. Potrzymaj.
No.
Nie chcieli mnie wypuścić.
O Boże.
Najpierw przed jazdą testową pan mi wszystko wytłumaczył i najchętniej to by siedział i rozmawiał cały czas.
To taki gaduła jak ty.
No, <laughs> nie, no ale on chciał poznać moje oczekiwania i co mnie interesuje. I jaki model, nie wiem, tam były trzy różne. Ja nic z tego nie rozumiałam, ja nie znam się na tym samochodzie. Ja to tylko wsiadłam do środka i chciałam popatrzeć, czy mi tam się fajnie siedzi. Czy lusterko ma światełko, lusterko nie ma światełka.
Make a U-turn if possible.
<laughs> Nie no, ale generalnie może być to auto w środku. Może nie na 100% zachwyciło, ale ta gałka zmiany biegów, tak to się nazywa? Bo to jest automat, to ja nie wiem, czy to się tak samo. To pięknie wygląda. No generalnie tutaj, wiecie, między siedzeniami to wszystko tam cudownie. No ale dobra, do samej jazdy testowej to myślałam, że tylko kawałeczek się przejadę. A my jechaliśmy dosyć długo. Wojtek musiał zostać poza autem, no bo z Maksiem mógł zamontować fotelik.
Please turn next right.
No ale już nie chcieliśmy tam się babrać, zresztą Maksiu by tak długo pewnie nie wysiedział. No w każdym razie przed jazdą pan sprawdził moje prawo jazdy, tam musiałam podpisać też dokument. Pokazał mi przy aucie, jak tam się podłącza tą baterię do ładowania, tą gałkę, nie wiem jak to też się nazywa.
Turn left after 300 meters.
No i potem odjechał z parkingu, najpierw mi wytłumaczył wszystko wewnątrz, potem się przesiedliśmy i ja ruszyłam i tam są dwie takie opcje jazdy. Jedna była zwykła, jedna była eko, czy nawet trzy są opcje. Eko. Dobra, będę inaczej tłumaczyć. Najpierw jechałam na normalnym. No to było tak normalnie, jak normalnym autem bym jechała.
Please turn next left, then take the second right turn.
Nic nie było słychać silnika, nic, taka cisza, to by było coś dla ciebie, nic by cię nie denerwowało. A Wojtka strasznie denerwuje, jak tylko coś słychać, to zaraz on wszystko robi, żeby tego nie było słychać. Dobra, ale na tej normalnej pierwszej opcji to tak normalnie, jakbym normalnym autem jechała.
Bear right after 50 meters.
Druga opcja była taka, gdzie bateria się od czasu do czasu ładuje i jak puszczałam z gazu nogę, to on zaczynał zwalniać momentalnie i to tak wyczuwalne było to zwalnianie, że aż tak szarpnęło mną troszkę i wtedy ta bateria się sama tak jakby podładowuje.
Bear right after 300 meters and follow the A16.
To chyba fajna opcja, jak w korkach się jedzie. No i trzecia opcja, jak już minęliśmy kawałek drogi, gdzie radary były, pan mówi do mnie, no to teraz noga. <laughs> Przycisnęłam i mnie wbiło w fotel, naprawdę. I od razu sobie pomyślałam, że to jest opcja dla Wojtka. Dla mnie by była ta normalna, a ta opcja dla Wojtka, no oczywiście więcej baterii się zużywa przy tym, ale normalnie takie przyspieszenie, przysięgam, wbiło mnie w fotel. No i co jeszcze takiego? Bardzo komfortowo się jechało, bardzo delikatnie.
I chyba ten, jak to się nazywa? Wyświetlacze te wszystkie. To tak czysto wszystko, przejrzyście tam jest, tak usytuowane na tym wyświetlaczu, że nie musicie się, nie wiem, odrywać wzroku od jazdy i wpatrujecie się, gdzie co tam zobaczyć, tylko tak patrzycie, to tak jak z iPhone'em. <laughs> Wszystko takie przemyślane było na tym wyświetlaczu, naprawdę. No i oczywiście jakieś tam fajna była taka wskazówka, gdzie pokazuje, gdzie normalne zużycie baterii jest, a gdzie już większe się robi. Także naprawdę można tanio, tanio jeździć tym autem. I jak pana pytałam, to jedno ładowanie trwa około takie ekspresowe 30-40 minut, a takie wolniejsze, gdzie macie, no właśnie to zaraz, a takie normalne około 8 godzin. Bo nie przy każdym domu mogą zamontować ten taki przyrząd do ładowania samochodu. No więc jeżeli macie przy domu, a zazwyczaj chcą, żeby to było przy samym domu, to wtedy możecie sobie podłączyć na całą noc i 8 godzin to ładuje. Jeżeli nie ma tego, to też nie ma problemu, bo naprawdę w wielu miejscach tutaj w mieście są te punkty do ładowania i wtedy to są ekspresowe ładowania i podłączacie sobie i pół godziny, 40 minut i do fulla macie baterię załadowaną. Także sam też mówił pan często przy centrach handlowych albo przy dużych sklepach spożywczych, że idziecie na zakupy, wracacie i już auto jest naładowane. Także jeżeli ma to być auto dla mnie po jeździe w mieście, to myślę, że nie ma żadnego problemu, jeżeli nawet przy domu byśmy nie mieli tego do ładowania. Tak jak ja jeżdżę, ile ja jeżdżę? Gdzieś 8-10 tysięcy mil w miesiącu robię.
W roku.
W roku. No więc pan mi wyliczył, że robię 30 mil dziennie, tak mniej więcej. To tak wyliczył, że maks 2 razy w tygodniu by musiała ładować te auto, więc rewelacja. I koszt miesięczny, jak dla mnie, koszt miesięczny jeżdżenia, w sensie ładowania tego auta, byłby 12 funtów. To jest w ogóle rewelacja. Także nawet jeżeli to auto więcej kosztuje, to tak, to zaoszczędza się na paliwie. I drugie, teraz już wszystkie nowe auta w Anglii mają road tax, nie? I on powiedział, że to jest 150 funtów chyba na miesiąc, czy coś koło 150, a to auto jest zwolnione. Czyli już tu zaoszczędzam 12 funtów miesięcznie na podatku drogowym.
Ale to jest rocznie.
No rocznie.
Rocznie będzie znowu miesięcznie. Road tax. 150, ale rocznie.
No mówię, ale no to wychodzi 12 funtów mniej więcej miesięcznie. No to już mi zaoszczędza, już mam te 12 funtów na załadowanie mojego samochodu. To No to rewelacja. A jeżeli inne auto bym kupiła, to musiałabym ten podatek drogowy płacić. W tym aucie nie płacę, więc tak jakby jeżdżę za darmo, można powiedzieć, tak? <laughs> No tak sobie przetłumaczyłam, no.
Ale cię pan przekabacił.
Nie, to ja sobie tak, nie. O Jezu, pan mi kabacił już tam, w ogóle już mi cały cennik, już dzisiaj wszystko mi wyliczyli, wszystko mi wyliczyli, wszystko chcieli wiedzieć, czy Qashqaia jako part exchange chciałabym oddać, czyli w rozliczeniu.
Rozliczenie.
O Jezu, no wszystko. Już mi za gotówkę ile bym płaciła, ile raty by mnie wyniosły. Jest też opcja PCP, to się nazywa chyba. Boże, mam głowę taką po prostu po tej rozmowie z panem. I wyliczył, no PCP to jest, że płacę co miesiąc raty i albo mogę te auto oddać, po prostu oddać, nic mi nie dadzą za te auto, albo mam opcję wykupu, że mogę jednak zatrzymać te auto. Jest też opcja leasingu, no że co miesiąc płacę i po prostu oddaję i biorę sobie nowe auto. No i musimy sobie wszystko przemyśleć. No trochę drogie. No tak, teraz co do cen. Najtańsza opcja, ile ona kosztowała? 25 tysięcy?
26.
26. Druga opcja, która nas by interesowała, tam było 31 tysięcy, ale zniżka taka, zniżka taka, zniżka taka. Uważaj, kamera. Jezus. Boże. Tu zobaczcie, samochód stoi. Tak właśnie wygląda. Z kamerą i łapie. Zniżka taka, zniżka taka, zniżka taka i pan wyliczył tam 29 tysięcy coś tam i najdroższa wersja była 35 tysięcy czy 33 tysiące.
35.
Ale co?
Z większą baterią.
35. No właśnie, no generalnie to te baterie to się różni, nie? Ja miałam tą środkową wersję wybraną, a ten, co ja jechałam jako jazda testowa, to jaka to była? Nie wiadomo. To była ta, co ja chciałam, tak?
Tak, chyba tak.
No więc to była opcja baterii na 167 chyba mil w miesiącu, ale tak prawdziwie, tfu, nie wiem czemu w miesiącu.
Czemu w miesiącu?
167 mil na jednym ładowaniu, ale tak prawdziwie daje to 150 mil na jednym ładowaniu.
A tak naprawdę w zimie, na światłach, przy grzaniu to no, albo mniej.
130. No ale generalnie to mi by chyba, no ta środkowa by była dobra dla mnie, nie?
Mhm.
No, nie wiem, trochę drogie, 30 tysięcy. A co, a używane też są już na sprzedaż?
Starsze modele.
Starsze. No. Nie no, w środku miałam takie wrażenie, że miejsca jest tyle samo, co w moim Qashqaiu, tylko że niższy jest. No i brakowało mi tam dachu szklanego, takiego całego. W Qashqaiu mam go i jednak No te uczucie jeszcze, szczególnie jak się za dnia jeździ, to tak jasno w aucie jest. Jak słoneczko świeci, to tak przyjemnie. I trochę się boję tutaj, nie ma opcji szklanego dachu.
Nie wiem, chyba nie.
No bo taka przytłoczona trochę czułam się w tym samochodzie przez ten dach właśnie. Znaczy, jak ktoś jeździ z takim dachem, no to jest przyzwyczajony, ale ja przesiadając się z Qashqaia ze szklanym dachem do takiego, to trochę mi tam ciemno było. Nie wiem. No ta generalnie cała deska rozdzielcza, no niby ładna, ale też taka prosta. Tak trochę mi przypomina taki starodawny kształt, nie? Szczególnie z lewej strony. Schowek malutki w podłokietniku, ale jeżeli o mnie chodzi, to jeżdżę Qashqaiem 4 lata i do tego schowka zajrzałam może 4 razy. No i co najważniejsze, miejsce na butelki jest przy podłokietniku. To mnie bardzo ucieszyło. No ale ta gałka naprawdę taka piękna, podświetlana była. I ten samochód ma kamery z przodu, kamery z tyłu ma. I ekran, jak włączyła się kamera, ekran był podzielony. Z lewej strony na ekranie widziałam tak jakby z góry samochód i gdzie dookoła, co mam. A z drugiej kamery widziałam już bardzo dokładnie z przodu, co się dzieje, no ewentualnie jak bieg, Boże, jak on się nazywa ten bieg? Wsteczny, to z tyłu mi pokazało. Także fajnie. Ten z prawej strony obrazek był taki prawdziwy, a ten z lewej strony, co samochód jest z góry pokazany, to taki bardziej komputerowy. No dobra, chyba wszystko, nie? Sobie tak się śmieję. <laughs> No ja po kobiecemu tłumaczę. Moje wrażenie z jazdy testowej Nissanem Leafem. Szkoda tylko, że te włosy mi tak sterczą na tym filmie. No dobra, nieważne. No co mi się jeszcze... Białego na pewno bym nie wybrała samochodu. Nie, ja jechałam białym i nie podobał mi się. Jakieś tak sztucznie, tak plastikowo wyglądał. Nie, kompletnie. W salonie taki szary, taki błyszczący stał. No to ten szary mi się spodobał. A ja lubię szary kolor, ale to ten szary... Myślę, że czarny też by nie wyglądał ładnie. Myślę, że biały i czarny nie, że to musi być jakiś kolor właśnie na nim. No i bagażnik miał trochę mniejszy od Qashqaia. No ale jeżeli chodzi o wózek, to na pewno by się zmieścił i siatki z zakupami. Mogę Ciebie pokazać?
No. Przecież ty już godzinę gadasz.
To trzeba iść. Nie, 15 minut.
Wszyscy zasną.
<laughs> Dobra. Chyba wystarczy mojej recenzji. Szkoda tylko, że nie mogłam nagrać mojej jazdy, ale generalnie te depnięcie pedału i te wbicie w fotel to było fajne wrażenie. Myślę, że no coś tam potem pan mi tłumaczył, że później czuć już, to pewnie jak już on się rozpędzi, to potem już nie ma tej No już to ciebie by denerwowało, bo ten start fajny, ale potem już brakowałoby ci tej prędkości. Dla mnie okej, jedziemy, minęliśmy te radary i pan mówi, teraz możesz depnąć. No i depnęłam.
To już mówiłaś.
No wiem, ale depnęłam do 60. Pan mówi, jeszcze możesz depnąć. A ja mówię, ale ja nie jeżdżę szybko. A dobra, <laughs> już nic się nie odzywał. On myślał, że ja tam będę, wiecie, szarżować po drogach od razu stówa na liczniku. Nie, ja chciałam tak się przejechać tym autem, jak ja jeżdżę, jak ja bym jeździła. No, także po tej jeździe mogę podsumować, że bardzo mnie zachwyciło te 12 funtów kosztów jazdy mojej w miesiącu.
W miesiącu.
W miesiącu, to bardzo mnie...
Tak? A skąd wiesz, że w miesiącu będziesz tyle wydawać?
Nie, no chodzi mi o to ładowanie.
No to skąd wiesz, że mówiłaś, że pełen załadowanie, a nie, że w miesiącu faktycznie.
Nie, że w miesiącu on mi wyliczył.
A tak, przepraszam.
Spytałam się go, ile kosztuje jedno załadowanie, to <laughs> tak się zaśmiał, że to praktycznie nie są koszty. Tam 2 funty, funt. No to bardzo, bardzo przekonuje. No wyobrażacie sobie za takie pieniądze jeździć cały miesiąc? No i tego road taxu nie trzeba płacić. Tylko że jest to trochę drogie auto. No 30 tysięcy to mogłabym sobie dwa inne w to miejsce kupić, nie? Ale jeżeli patrząc przyszłościowo, Wojtek to lubi zmieniać sobie auta. Ja lubię mieć jedno i ja to nawet bym mogła, jeżeli na raty bym brała, albo w leasing, nie no, na raty, to mogłabym nawet i 6-7 lat tym autem jeździć. Kaszkajem jeżdżę 4 lata i nie mam przesytu jakiegoś. Jeszcze mogłabym nim jeździć, także jak dla mnie to chyba 4 lata to nawet krótki okres by był. Nie wiem, pewnie mają okres dłuższych rat też, to wtedy ta cena też by się zmieniła. Także, no nie wiem, trzeba by wyliczyć, ile w ciągu tych kilku lat ja bym zapłaciła jakichś tam swoich kosztów właśnie, jak ropę tankuję, przeliczyć, jaka to różnica w cenie i wtedy na końcu podsumować. Ale no, ja lubię wysokie auta, to jedyny minus, że to auto jest trochę niższe. Drugi minus to właśnie ta deska rozdzielcza, nie wiem, znaczy z lewej strony tylko. <laughs> Nie wiem, czy nie za prosta trochę dla mnie. To drugi minus, no w sumie takie głupie te minusy, nie? To znaczy nie, no cena to jest duży minus, ale ta deska rozdzielcza to nie wiem, no ta kamera fajna. W Qashqaiu mam kamerę z tyłu tylko, a tutaj byłaby też z przodu, fajna opcja. No nie wiem, muszę przemyśleć. Na dzień dzisiejszy na 90% powiedziałabym tak, ale te 10% siedzi we mnie, że nie wiem.
No już wszyscy usnęli, to możemy kończyć.
Wszyscy usnęli. Myślę, że jeżeli ten film ktoś włączy, to ktoś, kto się interesuje Nissanem Leafem i tak generalnie w 100% informacji ode mnie nie otrzymał, bo ja zrobiłam kobiecą recenzję. <laughs> Spytałam się pana, jakie mają kolory. Powiedział, że białe, czarne, szare, butelkowa zieleń jakaś taka. Już nie pamiętam, 5 kolorów mi wymienił. Mogłam spytać, a różowego nie macie?
Nie.
Dobra. 20 minut film. Trochę długi wyszedł, jak na recenzję Qashqai'a Leafa, chciałam powiedzieć, Nissana Leafa. Generalnie to chyba polecam Wam to auto. Dobra. <laughs> Bardzo dziękuję, że byliście ze mną i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!
W koncernie PSA zorientował się, że klienci naprawdę nie wiedzą, czego chcą i zamiast, jak zaplanowali to sobie Francuzi, masowo kupować C3, C4 i C5, wybierają dziwne twory konkurencji.
Jesteśmy już w domu i Wojtek szybko na YouTubie wyszukał mi Citroena C5, jak on był? Aircross, tak? I mi teraz każe oglądać na gorąco. Dwa auta mam teraz porównywać.